I Eloszka, witam was już w kolejnym odcinku Minecrafta na spontanie. Jak widzicie, udało mi się poprawić nieco jakość audio, jakość wideo też, Fraps troszkę poprawiony. Dziękuję mojemu koledze, który mi pomógł przy tym. No i cóż, w dzisiejszym odcinku będziemy naprawiać dach, gdyż mieliśmy małą burzę ostatnio, jak grałem. Robiłem co innego na farmie, nie zauważyłem tego i... No i stała się mała apokalipsa. No. Proszę bardzo. Dobrze, że w porę zauważyłem, dobrze, że padał deszcz, no to jakoś to się ugasiło samo z siebie. Więc zacznijmy naprawianie. No i tak, moi ziomkowie. Wersja 1.9. Nie wiem, kiedy wyjdzie, w sumie troszkę mnie to nawet nie interesuje. No ale w sumie na jeden dzień czekam tylko na te nowe rzeczy, które są. Czyli piekło, w troszeczkę lepszym stanie niż jest. No i co do tego jeszcze? Mają być niby te nowe krowy, te co grzybami porastają. Oj, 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 oj. A czemu to ja jestem na peaceful? Oj, oj. Tak nie powinno być. Zaraz to przełączymy. Easy. Normal. Co tam? Dobra. Wróćmy tam, gdzie byliśmy. Kurde. Dzisiaj mi strasznie gra laguje, więc wybaczcie mi to, bo naprawdę tak troszeczkę zmniejszyły się lagi niż ostatnio były. Jest lepiej. A teraz postawię tu drugi słupek. Zrobię sobie wspinaczkę na górę. Zrobiłem też filmik, to jest też odcinek tego Minecrafta na spontanie mojego. Zrobiłem też filmik z serwera moich znajomych, to są dwa odcinki. Dodam je w odpowiednim czasie, kiedy skończymy troszeczkę prac tutaj. Będzie taki przerywnik. No i potem wrócimy tutaj. Mam tu ostatnio dosyć sporo projektów sobie zrobiłem, które chcę tutaj zrobić razem z wami. I mam nadzieję, że wam się spodobają. No, mi osobiście też się podobają, a jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Planuję sobie zrobić taką wieżę widokową, żeby całą górę było widać. Znaczy całą okolicę. Niedługo też będziemy kończyć świątynię, w której jeszcze nie byliśmy. I zaczniemy stawiać pomniki na placu pomników. Pewnie już domyślacie się, o co będzie chodziło tutaj ze wszystkim.
Ale tak wam tłumaczę to w którymś odcinku. Tutaj przy dachu, jeszcze tak wracając do tej sprawy, miałem też problemy z endermanami. Gdyż one łażą tak samo jak głupie i wyciągają te wszystkie klocki. Po prostu pojedynczo i cholera wie gdzie. Wyjmą z 5, 2 znajdę i reszta nie wiem gdzie to. Lezie, pójdzie, odłoży, cholera wie gdzie. To jest masakra, ja wam mówię. I czasami się przejdę kawałek gdzieś po coś, patrzę, drzewa porozstawiane, tu jakaś skała, tu piasek przeniesiony. Do domu też mi się dobierają, martwię się o tunele, martwię się właśnie o ten tunel, co prowadzi na plac pomników, czy mi go nie rozebrały gdzieś tam w połowie. W ogóle martwię się o plac pomników, czy nie jest rozebrany całkowicie. No, na farmie też troszeczkę chciały chyba zrobić mi małą przebudówkę i remont, taki extreme home makeover. Normalnie do mnie do Poznania chcieli mi zrobić. Na szczęście pojawiają się tylko w ciemnych miejscach i muszę troszkę tam bardziej rozświetlić. Ale, no i też myślę nad tym, bo kurde, je zabije tylko woda, no ale co? Tu sobie na strychu zleję wodę, no dajmy sobie spokój. Może w przyszłości tu postawię dosyć sporo pochodni, albo nie wiem, no lawy tu nie wyleję, bo tu deski położone. Trochę też lipa. No, lipnie jest z tego powodu, że w sumie to nie wiem co robić z tymi endermanami cholernymi. Wiecie co, ja wam chyba zrobię cięcie niedługo, żeby was nie męczyć po prostu tym oglądaniem tego, jak ja stawiam sobie wełnę, a wy na to patrzycie. Cyk, cyk. Aha, wgrałem sobie skina własnego. Pokażę wam go niedługo. Jak widzicie przy okazji też, nie wiem czy widzicie teraz, ale przy okazji spłonął też ten mój nick, co tu stał. Co to chciałem potem rozburzyć. Spłonął całkowicie. Na całe szczęście nie będę musiał się z nim bawić. No i co? Tak z ważniejszych spraw powiedziałem wam wszystko, no. No, mam nadzieję, że nigdy więcej nie powtórzy takie coś jak z tą burzą, bo masakra po prostu z tym była. Dobra, robię cięcie, a wy... I spoko. Dobra. Cały dach zrobiony. Gotowy i w ogóle. Mam nadzieję, że endermany do niego się nie dobiorą. Teraz sobie musimy tutaj spokojnie zejść z tego dachu, żeby nie było problemu potem. Cyk, hop, hop, hop. Tutaj też coś skombinuję koło tego domu. Tu się ta górka nie podoba, ale to w przyszłości. No, o lag. Teraz jak będę szedł tak dziwnie, to nie jest lag, po prostu idę powoli, bo nie chcę, żeby się lagi właśnie takie robiły cholerne. No i tak mi strasznie klatkuje ten fraps. No właśnie.
O wilku mowa. Dobra, o, jest trochę lepiej. Mam nadzieję, że się troszkę poprawi to, bo nie cierpię oglądać filmów z lagami i wiem, że wy też tego nie cierpicie. Wiem, że nie cierpicie mnie, bo robię te filmiki. Aha, wyposażyłem troszeczkę na moje stodoły. Mamy tutaj skrzynię pełne narzędzi. Tu są kilofy i siekierki. Tutaj mamy motyki i łopaty. Tu jest workbench, skrzynia z węglem, piecyki. Tutaj pusto i tu też pusto mamy. Czyli te skrzynki są puste. Coś tu może kiedyś do nich włożę, nie wiem, jakieś śmieci albo coś. Albo jedzonko. Tak, zamknijmy i tu wejdziemy. Tu taka zagródka dla zwierząt jest. I o, widzicie, to są właśnie pamiątki po endermanach, które odwiedziły moją stodołę. Wyciągnie ci taki cham jeden takiego klocka i postawić go na środku. No i rób co chcesz. Tak, po co budowałem stodołę dla zwierząt? W sumie wiem, że w wersji 1.9 ma być możliwość oswajania zwierząt. To się jeszcze okaże, troszkę muszę poczekać na MineWiki. To wtedy będziemy mieć na pewno. Tak, poletka zrobiłem już do końca, tak jak wam to obiecałem. Teraz tak wszystko wygląda. Tu posadziłem dynię. Możecie sobie popatrzeć, możecie sobie takie samo poletko. Polecam, bardzo fajnie. Z dyń zrobimy jakieś ozdoby. Myślę na Halloween coś może zrobić takiego, wiecie, taki halloweenowy odcinek. Zobaczymy, co z tego będzie. Albo jakieś, nie wiem, pozdrowienia wam zrobię, takie coś, to się okaże. Taka, uznajmy, że to będzie niespodzianka. No i tak sobie rosną te dynki moje. Skąd wziąłem nasiona dyni? No nie było to proste, bo miałem tylko 5. Sadziłem i kopałem, sadziłem, kopałem, sadziłem, kopałem. No i tak uzbierało się tego trochę. Tu zrobiłem sobie studnię, bo była mi potrzebna do wlania wody do tych tutaj przegrodek. Tu zrobiłem farmę melonów. Akurat melonów miałem dosyć sporo, także nie było z tym większego problemu. Zaczęło trochę tak, używam kartografera, wtedy szukam dungeonów. I taka ten, co troszkę zbierzmy tego melona. Tak mówiąc pokrótce, jak jesteście w dungeonie, to nie niszczcie tych skrzyń. Bo tam po jakim, nie wiem po jakim czasie, a tam po pewnym czasie, tylko nie wiem, nie pamiętam, czy trzeba, nie pamiętam już za bardzo, czy trzeba włączyć, czy wyłączyć ten mob spawner, ale chyba trzeba go włączyć i tam po pewnym czasie, jak przyjdziecie, to wam się na nowo zespawnują przedmioty, które były przy tym, które były w skrzyni. Mam nadzieję, że wam się przyda taka lekka informacja. No i co, kurde lagi. No i to tutaj skończyłem już robić ścieżynki, wszystko. W przyszłości coś tu będziemy jeszcze robić. Dookoła też wyharatałem wszystkie drzewa. Maksymalnie. Gdzieś tam chyba zombiaki mi się zalęgły. Ja jestem jak zwykle.
Dobra. No, pomyślę sobie, zrobię cięcie. No. I witam was w owej świątyni. Ludzie. No zrobiliśmy tutaj ten. Zrobiłem tu oświetlenie takie lekkie. To już dawno są takie rusztowania porobione. Tak to wygląda. <clears throat> Co będę chciał tu robić? No cóż, między odcinkami troszkę tutaj porobię. Mam nadzieję, że wam coś się spodoba tutaj z tych prac. Ogólnie tak to wygląda. No i co? Komentujcie, subskrybujcie, piszcie wiadomości, komentarzyki. Ja czekam na nie jak dziecko na gwiazdkę. No i co? Pozdrawiam was i do następnego odcinka Minecrafta na spontanie. Trzymajcie się. Ta. Kurde, i tak tu jest ciemno. Wiem, skończyłem odcinek.